Kochani, takim słowem, które chciałbym, żeby zostało w naszym sercu i w naszej głowie, w naszej myśli z dzisiejszego dnia, to jest słowo wiara w Jezusa stoi przed naszym zdrowiem. Nawet wyobrażam sobie, że jak to słyszymy, to jeżeli komuś z nas coś dolega i cierpi i choruje, to usłyszeć to nawet nie jest prosto, że wiara w Jezusa stoi przed zdrowiem. Ale mam taką nadzieję, że dzieląc się Ewangelią, po prostu zobaczymy to wszyscy i jest, będziemy zaproszeni do tego, żeby to uznać. Zobaczcie, że w ogóle w świecie istnieją zawsze pewne zasady, prawidła i my chcemy czy nie chcemy, warto jest, abyśmy za nimi szli. A kiedy burzymy ten porządek, to czasem jest tak, że wszystko się burzy. Kilka takich, ze trzy takie bardzo proste, banalne przykłady z życia. Średnie i młode i starsze pokolenie, nie wiem jak to się dzieje teraz wśród dzieci i młodzieży, ale to my wiemy, że w działaniach matematycznych pierwsze jest mnożenie, potem dzielenie, potem dodawanie, a potem odejmowanie. Po prostu. Jak zrobimy inaczej, to nie znajdziemy dobrego wyniku. W rodzinie mama jest ważniejsza dla taty niż dzieci, a tato powinien być ważniejszy niż dzieci. Jak ktoś buduje dom, to wie, że najpierw musi zacząć od fundamentu, a jeszcze wcześniej zadbać o to, żeby go dobrze położyć, a nie zaczyna od kupowania mebli i dawania ich do garażu. Kochani, zobaczcie, ta dzisiejsza Ewangelia, ona z jednej strony jest niezwykle piękna, a z drugiej strony bardzo trudna, jak się dobrze temu przyjrzy. Jezus idzie do domu Szymona i Andrzeja, tam uzdrawia Szymona teściową. Znaczy, że Piotr miał żonę.
Ale to jakby zostawić na bok, o tym Ewangelia nie mówi. Jest takie niezwykłe, że kiedy teściowa Piotra zostaje uzdrowiona, zaraz zaczyna jemu i wszystkim, którzy się tam zebrali, służyć. Mało tego, właściwie całe miasto, pisze ewangelista Marek, przyleciało do tego domu Piotra i znosili mu chorych, opętanych, trędowatych. Przynosili mu i Pan Jezus wielu z nich uzdrowił i wielu z nich uwolnił od złych duchów. I teraz dzieje się dziwna rzecz. Przychodzi noc i nad ranem Jezus idzie modlić się i za nim pośpiesznie udał się Szymon i mówi: Panie, cały tłum ludzi czeka na Ciebie, przyszli, żebyś ich uzdrowił. Przynieśli ze sobą wielu chorych. Jest tam wielu ludzi opętanych. Ja wyobrażam sobie, jak tam jest gwar wokół domu Piotra. A Pan Jezus mówi: musimy iść dalej. No jak? Musimy iść dalej i będę chodził od wsi do wsi i głosił Ewangelię, bo na to wyszedłem. Zostawił tych chorych? Czemu ich wszystkich nie uzdrowił? Czemu tych wszystkich opętanych nie uwolnił? To nie jest tak, że Panu Jezusowi oni byli obojętni, ale okazuje się, że w tej Ewangelii Pan Jezus pokazuje, że wiara jest ważniejsza niż zdrowie. Kochani, niedawno jeden z moich bliskich, który był w szpitalu przez dziesięć dni, był w jednym ze szpitali opolskich i mówi mi taką rzecz. Był osiem razy na mszy. I spośród tych ośmiu razy bycia na mszy w kaplicy szpitalnej, trzy razy był tam tylko sam z księdzem. I jak to się wydarzyło pierwszy raz, że był w kaplicy sam i nikoguśko nie było, to zapytał tego kapelana, proszę księdza, będzie dzisiaj msza? A ten ksiądz mówi, no jasne. Nawet jakby Pana tu nie było, to ja będę się modlił za cały ten szpital. A potem powiedział mi tak, proszę księdza, no przecież w tym szpitalu jest ze czterysta osób. Powiedzmy, że ze stu jest takich, którzy, którzy nie mogą się ruszać, którzy muszą leżeć.
Ale świetlica jest pełna. Ludzie biegają. I on mówi, proszę księdza, mnie to po prostu zabolało strasznie. No bo przecież wszyscy jesteśmy tam chorzy. Wszyscy potrzebujemy uzdrowienia, ale zjechać do kaplicy, by tam szukać uzdrowienia, tego nie ma. Nie wiedziałem nawet, co powiedzieć. Ale pomyślałem sobie, że przyjdzie czas, kiedy podzielę się z wami tym. Bo możliwe, że tak jest, że tak mi kiedyś moja mama powiedziała, kiedy sama wylądowała w szpitalu, a potem jeszcze parę tygodni była w domu, że powiedziała mi: Gieniu, mnie się wydawało kiedyś, że jak człowiek jest chory i nie ma co robić, to w domu, w łóżku się po prostu cały dzień i całą noc modli. A moja mama mówi dalej, ale to, to tak nie jest. Bo albo zasypiałam, albo mnie bolało, albo mi się nie chciało, albo w ogóle zapomniałam. Kochani, ta Ewangelia dzisiejsza o uzdrowieniu, o uwolnieniu. I końcówka tej Ewangelii, że Pan Jezus mówi, słuchajcie, ja muszę iść dalej, żeby głosić Ewangelię. Ja odczytuję to tak również dla siebie, że Pan Jezus mówi, pierwszym, na czym mi najbardziej zależy, to jest Twoja wiara we mnie i w dar zbawienia. Mało tego, kiedy, to był chyba piątek, kiedy przygotowywałem się i po raz pierwszy czytałem tę Ewangelię, to pomyślałem sobie tak. Pan Jezus na kartach Ewangelii, no, opisanych jest, że uzdrowił niezwykle dużo ludzi. A potem pomyślałem sobie, jak przyszedł dzień, kiedy Pan Jezus umierał na krzyżu, gdzie oni byli? Czemu oni nie polecieli za Jezusem, który ich uzdrowił? I może to też tak jest, że w naszym sercu i tu, kiedy my żyjemy na ziemi i jesteśmy w ciele, to potrzebujemy być, chcemy być zdrowi, silni, piękni, młodzi, wysportowani, żeby nam nic nie dolegało. Wierzę, że Pan Jezus również jako nasz Zbawiciel przyszedł po to, aby nas uzdrawiać. I, i wielu z nas mogłoby zaświadczyć, że Pan Jezus już nie raz wyciągnął nas z jakiejś choroby. Ale też doskonale wiemy, że każdego, kogo już dzisiaj brakuje przy nas, bo już umarł, niezależnie czy miał dwadzieścia lat czy sto, Pan Bóg go finalnie woła do siebie.
Czasem z panem Andrasem powiedzieliśmy sobie taką rzecz, że Europa Zachodnia zdobyła taką mentalność polegającą na tym, że człowiek rozmyśla, co by tu zrobić, żeby zdrowo umrzeć. Zdrowie ponad wszystko. Kochani, dzisiaj będziemy modlić się o zdrowie. I jest niezwykle, kiedy ktoś z naszych bliskich choruje i my spotykamy się razem i modlimy o zdrowie. Kiedy modlimy się w czasie mszy o, o, również o zdrowie dla Mateusza. Kiedy odprawiamy mszę w intencji uzdrowienia i uwolnienia. No bo przecież Pan Jezus to robił. Ale wiara w Jezusa stoi przed uzdrowieniem. Wiem, że jak człowiek jest zdrowy i silny, to jak ma mały dystans i małą wrażliwość dla ludzi, to czasem to, co mówi, sprawia ból innym. Ja mam taką nadzieję, że to, że ja się dzielę z wami tym, nie sprawia nikomu bólu. Ale myślę, że chcę, odczytując tę Ewangelię, pokazać właśnie to, że Pan Jezus mówi: Gieniu, Twoje zbawienie jest ważniejsze niż Twoje zdrowie. Tak jak mnożenie jest ważniejsze niż dodawanie, stoi przed. No ale potem trzeba jeszcze dodać te trzy centymetry. Nie można tego lekceważyć, ale pierwsze jest pierwsze. Panie Jezu, Ty znasz wszystkich i wiesz, co nam dolega, czego nam brakuje. Ty znasz nasze cierpienie i nasze obawy. Jesteśmy tu, Panie Jezu, z miłości do Ciebie, mając wiarę w to, że Ty jesteś Zbawicielem i lekarzem. Proszę Cię, Panie Jezu, z wiarą, abyś uzdrowił nas, abyś uzdrowił nasze ciała. I proszę Cię też, Panie, abyś uzdrowił naszego ducha i aby nasza dusza miała pełną ufność w Tobie. Ufamy, Jezu, Tobie, bo Ty jesteś jedynym Zbawicielem i Panem, który żyjesz i królujesz na wieki wieków.